Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie. Przepraszam Was za to, jak bardzo się świecę, ale pogoda w końcu zaczęła dopisywać i było naprawdę upalnie dzisiaj, stąd właśnie te, tak wyglądam, jak wyglądam. E, dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z szybkim haulem z Rossmanna. Wybrałam się tam dzisiaj i e, byłam z moim bratem, kupiłam kilka rzeczy. E, nie podzielę ich na kategorie, ponieważ jest trochę tego, trochę tego. Rzeczy jest ogółem mało, ale stwierdziłam, że nagram Wam haul właśnie na kanał. Yy, ciężko mi stwierdzić, od czego mam zacząć, więc może zacznę od y, rzeczy jedzeniowej. Yy, wpadły mi w ręce takie chipsy bananowe. Ich jest tutaj, mm, nie wiem ile gram, sto dwadzieścia pięć, o, było z Waszej strony pokazane. sto dwadzieścia pięć gram. Yy, jak ktoś lubi, ok, polecam z kartą yy, klubu Rossmann za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. E, następnie taki y, energetyk, picie, w ogóle jakieś y, bardzo budżetowy produkt. Naprawdę można równać do Red Bulla. Nie wiem, jak będzie z porównaniem, jeśli chodzi o smaki w ogóle jako energetyka. Y, pierwszy raz go widziałam, koszt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Y, standardowa puszka dwieście pięćdziesiąt mililitrów i ma smak dzikiej poziomki. Zobaczymy. I to jest tak, tyle z takich rzeczy, które można zjeść lub wypić. Następnie przejdźmy do jednej kosmetycznej rzeczy, tak, i jest to pomada do brwi. Wiem, całkiem niedawno kupowałam pomadę do brwi w odcieniu blond, ale musiałam kupić light blond, jeszcze jaśniejszą, mam nadzieję, że będzie jeszcze jaśniejsza, ze względu na to, że włosy też mam jaśniejsze. Ta już się wydaje być troszkę za ciemna. Dzisiaj nie mam pomady, więc nie zwracajcie uwagi, bo mam coś innego, więc się tym nie sugerujcie. Jutro użyję właśnie tej jasnej pomady i zobaczymy, jak ona będzie się prezentować. I to jest numerek pięć z tego, co tu widzę na opakowaniu. I standardowo mamy dołączony ten taki pędzelek. Ja go nie używam, ja używam inny, używam pędzelka z Hebe do brwi. I zobaczymy, jak ona wygląda. Oczywiście zamknięta. Myślę, że ta powinna być ok, chociaż obawiam się, żeby nie była ona ciepła, bo na pierwszy rzut oka wygląda na właśnie ciepły, ciepły produkt. Zgaszę na chwilę. Teraz się wydaje ciemno. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ciepło, bo wyjdzie ruda w końcu, a ja nie lubię czegoś takiego. Wolałabym, żeby to był jakiś jasny, chłodny taki brązik, ale Nie wiem, czy tak będzie, więc jutro będziemy testować na pewno. Z kartą klubu Rossmann było za, była ona za czternaście dwadzieścia dziewięć, także o, o, około jedenaście złotych taniej niż zazwyczaj, także super cena, polecam. Następnie może przejdźmy do takich zwykłych domowych rzeczy, jakimi są plasterki opatrunkowe. W ostatnim czasie miałam i matury, i zakończenie roku, i odebranie pewnych dokumentów ze szkoły. Muszę Wam powiedzieć, że moje nogi ledwo to przebolały, ponieważ każde jedne buty, jakie nie założyłam, one mnie obtarły. Ja nie mam pojęcia, i nowe, i nie nowe, po prostu tak mnie poobcierały buty, że zużyłam ostatnio całe opakowanie na dwie stopy, naprawdę, więc musiałam sobie dokupić, żeby zawsze w domu były. Tu mamy dziesięć takich e, plasterków. Boże, jest mi tak gorąco. E, tu jest takich dziesięć plasterków do ucinania i uważam, że to jest najwygodniejsza forma plasterka, mimo że nie zawsze w pobliżu mamy nożyczki, to warto sobie je pociąć przed wyjściem z domu i gdzieś włożyć do torby. I uważam, że ogólnie takie materiałowe plasterki jak te, a nie takie śliskie, tylko takie materiałowe, o wiele lepiej trzymają się skóry niż właśnie takie yy, jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, yy, plastikowe, no nie wiem jak to powiedzieć, foliowe, no inne niż materiałowe na pewno trzymają się gorzej. E, tutaj mam wszystkie zamknięte, ale mamy różne kształty, jest czterdzieści sztuk w takich różnych e, rozmiarach. Koszt takiego jednego opakowania w chwili obecnej to dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, także też super cena. E, następnie przejdę do pielęgnacji i jest to żel do mycia twarzy. E, żel myjący bez mydła, sto pięćdziesiąt mililitrów, do skóry normalnej mieszanej, zawiera ekstrakty z liści aloesu i ogórków. I on się prezentuje tak. E, nie używałam go, więc będziemy testować. Mam nadzieję, że mnie nie uczuli, nie podrażni. Muszę powiedzieć, że żel myjący do twarzy z Kauflandu kiedyś mnie uczulił i swędziła mnie po nim buzia i piekła, miałam czerwoną, także masakra. I generalnie nie lubię już żeli do twarzy z peelingiem, bo wlazło mi kiedyś takie jedno ziarenko po prostu w oko, gdzieś pod powiekę i męczyłam się z nim przez dwa dni. Mnie to oko tak bolało, było tak podrażnione, no gdzieś po prostu się dostało do oka i ja w ogóle nie widziałam tego ziarenka, nie mogłam go wyjąć i mi tak przeszkadzało, że mam już uraz do takich produktów, dlatego teraz stawiam na same gładkie żele do buzi. Mam jeden ten z Lidla, który pokazywałam kiedyś Wam kiedyś w haulu i będę używała jednego na dzień, w sensie rano i jednego na wieczór. W związku z tym, że zmieniłam kolor włosów, ale chcę jeszcze z nimi dalej walczyć i zrobić je, żeby były chłodnym, najlepiej siwym, platynowym blondem. Kupiłam dwie płukanki do włosów, tym razem srebrne, a nie fioletową, bo mam w domu i różową, i fioletową i muszę Wam powiedzieć, że troszkę wstanę do Was, że robiłam płukankę i jak widzicie, ona mnie załapała na końce, te, które były rozjaśniane wcześniej, u fryzjera dwa lata temu, bo tyle mi zostało tych rozjaśnionych od fryzjera, a tutaj wcale nie mam w ogóle siwych, więc nie wiem, dlaczego ta płukanka nie zadziałała. Na internecie muszę przeczytać, czym różni się płukanka srebrna od fioletowej, gdyż tego jeszcze nie wiem, ale nie wiem, czy to zobaczycie.
Po, yy, bem, Boże, bąble yy, są fioletowe. Więc jest to dla mnie dziwne, bo yy, płukankę fioletową mam i ona działa na włosy blond, żeby były siwe. Tylko że jak potrzymam za długo, to mam po prostu je fioletowe i chciałam tego uniknąć, że jak będę miała mocny roztwór i długo trzymała, to że będą one srebrne mimo wszystko, a nie fioletowe, a bąbelki tu są fioletowe i nie wiem, czym one się różnią. Jeśli wiecie, to piszcie na dole, ja chętnie poczytam komentarze, ale jeszcze wiedzę pogłębię w internecie. I, i dalej kontynuując, kontynuując temat chłodnego platynowego blondu lub siwego, kupiłam szampon z Joanny, który mam już sprawdzony. On jest właśnie przeznaczony do takiego rodzaju włosów. Jest tutaj napisane: eliminuje żółtawy odcień, włosy blond rozjaśniane i siwe, nadaje platynowy odcień. I ja już mam go sprawdzony, wiem, że działa, jego się normalnie używa, myje się włosy nim, trzyma się później przez pewien czas na włosach szampon i następnie po właśnie umyciu takim nakładamy z takiej samej serii Joanny odżywkę, która ma za zadanie takie samo jak szampon, czyli eliminować żółty odcień i jest przeznaczona do takich samych włosów jak szampon. Więc y, bierzemy się pełną parą y, za zrobienie sobie siwego, platynowego blondu. Y, I następnie ostatnia rzecz to jest coś, co będę testować. Coś, czym zainspirowała mnie youtuberka Szusz. Być może ją oglądacie, dajcie znać w komentarzach. Y, widziałam dzisiaj filmik zaległy, mm, tak zwany haul z siaty y, z Hebe. I ona, wydaje mi się, że tam to kupiła, ale nie jestem do końca pewna. W każdym bądź razie ja to kupiłam dzisiaj w Rossmannie. Jest tutaj sześćdziesiąt sztuk. Są to bawełniane ręczniczki kosmetyczne do zmywania makijażu, maseczek, peelingów, olejków odżywczych. Wyglądają właśnie tak i mają rozmiar osiemnaście na trzynaście centymetrów. Są naprawdę bardzo delikatne i myślę, że to jest alternatywa dla wacików. E, tutaj producent pisze, że są e, delikatne w dotyku, jednocześnie wytrzymałe, co sprawia, że możesz je płukać i ponownie przecierać skórę. Oczywiście są to jednorazowe, tylko po prostu możemy przemyć, spłukać, przemyć, spłukać. Także myślę, że to może być spoko alternatywa właśnie dla wacików. Koszt ich to chyba było cztery dwadzieścia dziewięć za właśnie sześćdziesiąt sztuk i to było w promocji. E, odżywka kosztowała sześć złotych, szampon kosztował sześć dwadzieścia dziewięć, jedna sztuka płukanki kosztowała trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a żel do twarzy kosztował pięć trzydzieści dziewięć. I powiedziałam chyba cenę wszystkiego. E, to jest w sumie wszystko, co kupiłam e, w Rossmannie dzisiaj. E, jeśli Wam się podobał ten haul, pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę. Ja zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Pamiętajcie o włączeniu dzwoneczka, żeby być na bieżąco z filmami i o czytaniu opisów pod filmem, bo czasami są tam dla Was przydatne informacje. I cóż, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!